Cześć Wam. Dzisiejszy film będzie vlogiem dla mnie, znowu taką pamiątką z tego, jak się przygotowuję pod Ironmana, a jednocześnie będzie odpowiedzią, bo oglądający kanał często to też sportowcy, więc mnie pytają, co robisz, jak robisz, jak się przygotowujesz, więc zanotowałem, że tak powiem, wideo, notatnik zrobiłem z zeszłego tygodnia i dzisiaj się tym z Wami podzielę. Zacznę może od tego, że te obecne treningi są jeszcze ciągle bez biegania. Mój okres 3-miesięcznego zakazu biegania, żeby się wyleczyć, jeszcze się nie skończył, kończy się za tydzień. Więc na razie zostaje rower i zostaje pływanie. No i trochę siłowni, żeby tam nie wychudnąć za bardzo. Więc jak to wygląda? No to już Wam mówię. Lecimy. No dobra, skończone 2,5. Patrzymy czas. 50, 59, 12. Na tym etapie jest ok. Można sobie spokojnie wrócić, przebrać się i porzucać żelazem teraz. No. To nie wchodzi tak po pływaniu. Nie ma szans, żeby po pływaniu weszło. Wtorek, tempówki. Na tym etapie 3x13 jeżdżę, będę jeździł 3x14, 3x15 z kolejnym treningiem i 4x15, ale 3x13 na maksa, każda trzynastka to jest dla mnie masakra, także dzisiaj jest ciężko, nie przepadam za tym, a później jeszcze żelastwo. 2 minutki odpoczynku, między seriami teraz 2 minutki, przebranie się, banan, 15 minut przerwy na rozciąganie i żelastwo, standard. Okej. Środa na dzień dzisiejszy jest wolna, ale będzie, ewentualnie wskoczy mi jakaś sauna, coś takiego. Ale będzie to dzień biegowy, ewidentnie biegowy, więc ta przestrzeń na bieganie zostaje w środę.
No i co, swoje zrobione, mordka podciskana do okularek, zawsze jak pajacyk wchodzę na żelastwo, jest ok. Co tam mamy? 40, 45 minut na 2 km. Git, zrobione swoje na luzie. No. Piątek też będzie dniem biegania, więc tutaj sprawa jest jasna. Dopóki mi się te treningi na zakładkę nie poukładają, to będę miał tak to poukładane, że będą jedne aeroby w ciągu dnia, no i powiedzmy żelastwo, a później będą oczywiście robić się dni na zakładkę, czyli będzie dzień, w którym będzie i rower, i bieganie na przykład. Także tego jeszcze nie ma, ale to wszystko przede mną. Sobota na osi 45 minut. No jeszcze półtora godziny zostało. Dzisiejszy sobotni trening nie jest jakiś super trudny, jest po prostu bardzo długi, po którym jeszcze żelastwo standardowo. Jedziemy, jeszcze półtora godziny. 2:15 zaliczone. Luzujemy. To było nudne i trochę ciężkie tylko. Niedziela zawsze będzie moim dniem wypoczynku. Gdzieś tą regenerację trzeba robić, po to się teraz przygotowuję, tak stopniowo rozpędzam, żeby nie zniszczyć organizmu, a poprzez stopniowe zwiększanie obciążeń nauczyć go regeneracji. No ale ten jeden pełen dzień regeneracji będzie mi absolutnie niezbędny, tym bardziej, że tak jak mówię, te objętości będą jeszcze dwukrotnie większe, no bo jeżeli zmienię rower z 2:15 dojdę do 4:30, a nawet do 5 godzin na końcu <clears throat> i dojdą dużej ilości biegania, bo pływania już nie muszę rozciągać specjalnie, no to będzie naprawdę tego dużo. Także Przygotowania w toku, a w zasadzie głowa sobie świetnie da radę, zostaje tylko znak zapytania pod ciałem i pod tą nogą, bo cały czas próbuję coś z tym robić, rehabilitować. Zobaczymy, co z tego będzie. Tak wygląda mój trening na chwilę obecną. Jakby były jakieś pytania czy uwagi, jestem otwarty. Pozdrawiam, hej!